Jeśli jesteście nowi na tym kanale, zostawiajcie suba i lajka pod filmem. Wbijajcie do teamu Bartix Team. 200 tysięcy puch klanowych. Jak widzicie, top 5 za dowódca. I tak, dzisiaj sobie ulepszymy Nitę na 9. level. Wreszcie, czekałem. Już będę miał dwie postacie na maksie, a więc nie przedłużając, ulepszę ją, tylko mała przerwa, bo chcę coś powiedzieć, ale nie to do was. Chociaż jeszcze takie info. Wbijajcie na Discorda, to jest moje ID, do znajomych. Wbijajcie śmiało, wysyłajcie zaproszenie. Wbijajcie też do teamu. No, czyli to by byłoby tyle. Przed chwilą sobie właśnie zagrałem o ten mecz, co zająłem trzecie miejsce. Ale to jest nieważne. No to tak, ja zanim ulepszę Nitę, to mała pauza.
200.
No, dobra, już jesteśmy w zadymiarzach, brawlerach. No, dobra. I właśnie ulepszę mi Nitę mój brat. Przywitaj się.
No elo. Właśnie jem Snickersa. A więc...
<laughs> Dobra, ulepszaj. Ulepszamy na 9. power. Nie wiem, co to za gnida, jakieś gwiazdki widać. A więc jej gdzieś trochę popił. <laughs> Dobra, ulepszamy. No.
A co to za łupież jakiś się odblokował?
Dobra, jest 9. level. On ma jakby co 12 tysięcy pucharków, pokażę.
XD.
On jest top 5. Tak, top 5. Wbijecie na kanał Bartix Gamer. O, jak widzicie, Bartix Gamer, Bananek TM, Rodki, Bartoszek 320, Hyper BS, no to jest mój. Tak, jest tu 5 youtuberów. Bartoszek, dobra. No to tak, wytestujemy sobie tą Nitę. Ale wreszcie 9. level. Czekałem, żeby ciągle ją ulepszyć. No dobra. Zagram sobie ją jeden meczek i tyle, bo za bardzo wiecie, jak to jest. Późna godzina. No nie taka 22. O. O kurde, nie. Dobra. Muszę iść do góry, żeby trochę tam... No to se serio po kampę. Po kampie. O, o. Dobra, jeszcze ucieknę. Dobra, robimy go. Nie będziemy na razie zostawiali tego miśka, chociaż tam.
O. Dobra, musimy trochę iść tam na górę. Się zregenerować. Dobra. Udajemy lagi. Nie, tylko oby nie szóste miejsce. Jak ja mam tutaj tak... Dobra. Szóste miejsce to chyba jest -1 lub 0, chociaż tak. -1. No, czyli to by byłoby tak. Szybko. Ulepszyliśmy sobie nitę na 9, nawet napiszę. Ulepszyłem nitę. Dobra, niech będzie taki na 9 level. Dobra, super. Jeszcze coś napisamy, emotkę. Już ładną, to na przykład Dominka. Dobra, tutaj są moi znajomi, którzy są online. Dobra, czyli to by byłoby tyle z tego odcinka, nie przedłużając, to by byłoby tyle. Jeszcze możecie sobie połączyć ID tak jak ja. Czyli to byłoby tyle. Eluwina.